Jak wygląda gospodarka, jak wyglądał system finansowy, jak wygląda struktura własności. Bo to też było bardzo ciekawe. Otóż przed pierwszą misją osobową, czyli przed pierwszą misją załogową na Tarxa, no dużo wcześniej, tak, powstała na Ziemi korporacja TARX Corporation. W tej korporacji udziały miały państwa, te największe oczywiście państwa oraz firmy prywatne. Firmy, które eksplorowały już przestrzeń kosmiczną i eksplorowały już Księżyc i Marsa, w związku z tym miały doświadczenie i to były potężne firmy, które budowały także promy kosmiczne. W związku z tym powstał, powstała firma, ten TARX Corporation, i ta firma finansowała jakby tą podróż. Ale ta firma też, ponieważ tam wysłała te fabryki kompaktowe, to wszystko było jakby te, te, tej firmy, tej, tej TARX Corporation, uznała, że wszystko, co będzie wybudowane na Tarxie, będzie także jej własnością. No i teraz tak, dochodzi do tej pierwszej misji osobowej, załogowej i tam ma wylecieć trzydzieści tysięcy ludzi. A jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, ponieważ powstał też bank na Tarxie. Czy właściwie to był wirtualny bank. I ten bank został zaimplementowany do pierwszego promu załogowego. Tak naprawdę to był system, który zawierał wszystkie konta, wszystkie oczywiście aktywa, transakcje i tak dalej. Tam one były zapisane i one dotyczyły tych ludzi, którzy są w tym pierwszym promie. Ale także dotyczyły jak gdyby środków, które na tym promie były i które były na poprzednim promie. Czyli tam były jakby wszystkie własność tego, tej TARX Corporation oraz własność tych ludzi, ich konta. Oni oczywiście, ponieważ lecieli, no to wymieniali na, no właśnie, na T-coina. Powstała waluta, która właśnie była w tym, tym, w tym wirtualnym banku i to był T-coin. Ustalono, no najpierw arbitralnie ustalono jakiś tam kurs tego T-coina, później on miał być też ustalany rynkowo. No i ten, i wszyscy ci ludzie, którzy byli na tym statku, wymieniali swoje jak gdyby zasoby finansowe na tego T-coina. I oni tak naprawdę już mieli te konta i oni tam lecieli. A oprócz tego mieli wypłaconą pensję. Najpierw to była pensja jednorazowa za udział w tej, w tej wyprawie, a potem na Tarxie mieli mieć też miesięczną wypłaconą pensję. To były ich kontrakty, oni się tam dogadywali na jakieś konkretne pieniądze. No i teraz przychodzi do tego, że, że oni zaczynają negocjować z tym TARX Corporation, zaczynają negocjować, że tak naprawdę Wszystko, co powstanie na, na Tarxie, nie może być, być własnością TARX Corporation. Dlatego, że owszem, te fabryki, czy te, te powiedzmy środki, które tam trafiają, dobra, są własnością TARX Corporation, ale po drugie siła robocza, czyli oni, którzy tam będą pracować i co najważniejsze, surowce, czyli te zasoby naturalne, które są na Tarxie, nie są własnością TARX Corporation. I ci ludzie wynegocjowali, to, to byli specjaliści, oni też mieli wsparcie wszelkiego typu prawników, dlatego że tak naprawdę cała ludzkość sobie zdała sprawę, że w tym momencie decydują się tutaj najważniejsze rzeczy. I trzeba to z tą korporacją, z tą, z tą TARX Corporation wynegocjować. I wynegocjowano, że własność surowców, czyli wszystkie surowce, które są na Tarxie, ziemia także, jest własnością Tarxian, czyli tych ludzi, którzy tak naprawdę na tym Tarxie wylądują. Urodzą się, przylecą później, tak? Przyleciałeś później, też masz prawo do surowców i jakby do, do tego, co na Tarxie jest. To, to była pierwsza rzecz, czyli, czyli ten TARX Corporation, czyli pierwsze rzeczy, które zostały wyprodukowane na, na Tarxie, z udziałem tych, powiedzmy, fabryk kontakt, kompaktowych, to one w dużej mierze, czy w jakiejś tam części były własnością tej firmy TARX Corporation, ale w części były własnością drugiej firmy, którą utworzyli już obywatele Tarxa. I oni też mieli udziały jakby w tej firmie, tak? Czyli po prostu oni się podzielili tą, tą, tą własnością. A potem y, udziały tego TARX Corporation, tego ziemskiego, y, oczywiście malały, coraz, coraz bardziej malały, dlatego że coraz więcej rzeczy było wytworzonych przez Tarxian na Tarxie z zasobów i środków, które tam były. W związku z tym już nie należały do TARX Corporation, tylko należały do firmy, która została powołana na Tarxie. I wszyscy obywatele mieli prawo udziału w tej firmie. Ale potem się okazało, że oni oczywiście dostawali pensję, ale, ale także musieli płacić jakby za swój pobyt. Tak? Musieli opłacać jakby no, taki czynsz, musieli też płacić za towary, które tam zużywali. Czyli w którymś momencie oni te środki, które jakby zyskiwali na swoich kontach, też musieli wydawać. Później to się jakby urynkowiło, później pojawiło się mnóstwo firm, mnóstwo operatorów, które tak naprawdę na Tarxie funkcjonowały i no, z-, pojawiła się konkurencja, wytworzył się taki kapitalizm miejscowy, który zresztą dosyć dobrze funkcjonował i on po prostu jakby regulował ten system finansowy i gospodarkę. Natomiast kolejni wszyscy jakby pasażerowie, czy kolejni wszyscy ludzie, którzy lecieli w kolejnych misjach, oni też kupowali tego T-coina, tylko że oni kupowali po takim kursie, po jakim był na dany dzień.
Ponieważ podróż trwa <laughs> dwadzieścia lat, to ten kurs się zmieniał. Później ich konta wszystkie były przeliczane na tego T-coina, czy na wartość tego T-coina, która była w momencie lądowania, więc to niektórzy zyskiwali, niektórzy tracili. Generalnie tam się pojawiła też inflacja. Także tam też problem inflacji oczywiście się pojawił. Nie? To, to, to w przeciągu tam dwustu lat na początku jakby tego problemu nie było. I jeszcze <laughs> dosyć, dosyć ciekawą rzeczą było to, ponieważ ludzie, którzy jakby wyruszali na Tarxa w jedną stronę, już nie zamierzali oczywiście wrócić, nie mieli takiej możliwości, sprzedawali swoją własność, którą mieli na ziemi. I wymieniali ją na tego T-coina. No tylko, że własność na ziemi w którymś momencie, jak już tych ludzi było coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, szczególnie w dwudziestym czwartym, pod koniec dwudziestego czwartego i w dwudziestym piątym wieku, wartość dóbr na ziemi zaczęła maleć, ponieważ nie miał tego kto kupować, prawda? Tutaj był duży, duża podaż była, a nie było popytu. W związku z tym ten Tarx Corporation ziemski skupował te, te aktywa. Skupował ziemię, skupował jak gdyby, no, wszystko, co ci ludzie posiadali. I oczywiście no, można było powiedzieć, że wspaniałomyślnie skupował, ale też to, była, to był dla nich wielki interes, bo oni, bo oni na przykład tanio kupowali ziemię, która, no, której wartość w tym momencie malała, ale po, nie wiem, setkach lat, czy może po tysiącach lat może się okazać, że ludzie będą wracać, a, a przynajmniej część ludzi może wracać na ziemię i w ten czas ten Tarx Corporation będzie właścicielem tych, tych działek, tych placów, tej ziemi. W związku z tym, czy będzie właścicielem, no nie wiem, sporej części gruntów na ziemi, tak? W związku z tym to było takie myślenie długofalowe i oni po prostu skupowali to wszystko. Także y, powstały aktywa państw, ponieważ państwa tak naprawdę znikały, powstały aktywa państw. One wszystkie też były zapisane w tym systemie bankowym. Więc te, teoretycznie te państwa znikały, ale one wszystkie swoje aktywa, czyli na przykład tereny, które miały, tą własność, którą, która była państwowa, one tam zapisały i ona była teoretycznie do odtworzenia. Oczywiście problem spadkobierców, czy ktoś będzie to odtwarzał, prawda, czy w ogóle jeżeli za ileś lat, czy za ileś tysięcy lat wrócą ludzie z Tarxa na ziemię, czy to w ogóle jest w stanie, czy są w ogóle w stanie to odtworzyć. To jest, to była już zupełnie jakby inna dyskusja. Natomiast oni też te swoje aktywa wszystkie wpisali y, oczywiście do tego systemu. I teraz jak ci ludzie, ci, każda kolejna misja, to był jakby część systemu bankowego, która była zaszyta w tym promie i e, czyli oni posiadali swoje konta, swoje transakcje, ci, którzy lecieli. Po wylądowaniu to się jakby dopisywało do tego centralnego systemu w Tarxie i pojawiali się, prawda, nowi ludzie, nowe konta, nowe środki, które oni przywozili i tak samo potem zarabiali i wydawali te pieniądze. Później to się wszystko urynkowiło, pojawiły się, pojawiły się firmy, które zatrudniały normalnie ludzi, pojawił się rynek pracy, pojawili się przedsiębiorcy, tak, i, i, i korporacje, i to po prostu zaczęło funkcjonować w dosyć podobny sposób jak na Ziemi. Tam były inne regulacje oczywiście, ale w bardzo podobny sposób to funkcjonowało jak na Ziemi, z tym, że była jakby większa kontrola systemu centralnego nad, nad gospodarką. Była większa kontrola systemu centralnego. Natomiast to była na kontynencie tym północnym, tam gdzie były te trzy wielkie równiny, gdzie to się wszystko jakby zaczęło. Natomiast w momencie, kiedy zaczęto intensywnie zasiedlać kontynent południowy, to tam sobie wymyślono troszeczkę inne zasady funkcjonowania. Tam się troszeczkę chciano jakby odseparować. Przede wszystkim oni żyli z tego, że produkowali żywność, ponieważ mieli olbrzymie farmy, olbrzymie możliwości, super fajny klimat, super fajne tereny do produkcji żywności. Odległości oczywiście były gigantyczne, ale to rozwiązano, ponieważ były specjalne takie samoloty, czy właściwie takie sterowce odrzutowe, które były bardzo, ale to bardzo pojemne i one leciały z prędkością około tysiąca kilometrów na godzinę, więc tak naprawdę przewiezienie towarów z kontynentu południowego na kontynent północny zabierało około no, dwóch, trzech miesięcy i, i to praktycznie te towary się nie psuły i można było te towary, powiedzmy, przewozić w jakiś sposób, tam je zamrażać, konserwować. I te towary yy, głównie spożywcze, one były eksportowane z tego, z tego yy, kontynentu południowego na kontynent północny i stąd mieli środki. Ale oni właśnie chcieli mieć taki troszeczkę inny, inny system, czyli mieli taki system farmerski, nie wpuszczali korporacji. Każdy z nich mógł mieć broń. Na kontynencie północnym to było zakazane, to znaczy jakby centrala, tak? Centrala organizowała bezpieczeństwo dla wszystkich ludzi i były oczywiście specjalne oddziały, były specjalne jakby policja, była taka gwardia narodowa i oni zapewniali bezpieczeństwo, oni zapewniali, że tak powiem, bezpieczeństwo przed, przed też zwierzętami, które tam były. Natomiast na kontynencie południowym wymyślono, że każdy obywatel dba o swoje bezpieczeństwo sam. Tam nie było dużo dzikich zwierząt. Właśnie. Tam się okazuje, że tam tych dzikich zwierząt było stosunkowo mało i one były mniej groźne. I tam można było sobie samemu radzić, więc oni mieli własną broń i, i się sami organizowali w jakieś takie drużyny i generalnie tam życie wyglądało zupełnie inaczej.
I po, stąd też zrodziły się niesnaski i nieporozumienia między kontynentem północnym i kontynentem południowym. Zresztą ten związek wysp, które były na tym oceanie, przy tej trzeciej największej równinie, tam też mieszkało kilkaset milionów ludzi. Na tych wyspach, ponieważ te wyspy były stosunkowo duże, a ich było tam sporo, tam było setki tych wysp, to na tych wyspach mieszkało już kilkaset milionów ludzi. I oni też stworzyli swój, swoje, że tak powiem, państwo, swój związek i też rządzili się w nieco inny sposób. Tam nie było aż tyle jakby farm, oni bardziej jakby nastawili się na taką turystykę generalnie, ale też jakby chcieli kontrolować się sami. W związku z tym to mogło doprowadzić do wojny i zobaczymy, jak się sytuacja na Tarxie rozwinie.